Jedziemy.
O.
Umarł, ten nie żyje. Kto strzela?
Ja rozwalam wentylator.
Summer.
Znaczy no, coś tam jakieś... No wiesz, o co chodzi.
Nie!
Owcyk wypadł? O co chodzi?
To było szybkie.
No nie strzelaj do mnie, Summer!
Ale koniec rundy.
Owcyk był tym.
Owcyk się wyjebał.
Zdrajcą.
Summer, nie!
A miałem go zabić na samym początku.
Hey man. Owcyk, co ty zrobiłeś?
Spadł.
Chciałem sobie tak wejść na ten szybę i tak sobie poniszczyć, ale przypadkiem wcisnąłem spację.
Aha. Fajnie masz.
A ta mapa znowu się
Jezu,
No i kto tam
składa.
jaki to ma odrzut.
napierdziela tak?
Sorry.
O tak chciałem.
Ło!
O, patrz. Pizium.
Co tu się stało? Oła, owcyk, czemu bijesz
Ja jestem innocentem.
Pizium.
detektywa?
Ja?
Tak.
Co? Tu masz ogień. Tam się jarałeś.
Giń.
Tu.
Właśnie, może jesteś traitorem.
Tu, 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 tu.
Przepraszam.
Owcyk pod ścianę.
Tu, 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 tu. Tu. Cześć, opat.
Padnij.
Cześć.
Zgin, przepadnij. Ej, man. Nie umie się bawić.
Co to za wybuch? Zobacz, co ty wybuchłeś?
To nie był wybuch.
A co to było?
To była beczka wybuchająca.
No to wybuch.
Bardziej zastanawia, co to tak strzelało.
Ej, ale nie wchodzimy w tektury.
Te który?
Tekstury.
Owcyk, ciii.
Owcyk chyba nie żyje.
To nie żyje, ten umarł. Nie. Kto umarł, ten nie żyje.
Owcyk, martwi nie mówią.
A czy ja coś mówię?
Czemu Summer zabiłeś owcyka?
<laughs>
No. Czemu zabiłeś owcyka?
Jakbym żył, to bym ci powiedział czemu.
Bo nie ma czemu. Marmolada
Ale
Ej, którym się wchodzi w
się nie nada w
martwi nie mówią,
tekstury?
sukiennicy na dzwonnicy.
a ty mówisz.
Ale ja z martwym rozmawiam. O,
Nie
Kłamiesz.
jestem beczką.
podsłuchujcie!
Halo.
Halo.
Lewacz, gdzie ty jesteś tu? Nie.
Ej, jak się zmieniał w ten?
E, naciskasz. Bądź beczką, patrz jak zapierdzielam.
Zaraz, wy obaj nie żyjecie?
Nie wiem co. Zostań! Nie!
Nie!
<laughs> Czemu mnie
Polewać!
Opat!
wyrzuciłeś?
Nie!
Okej, czyli to nie ty.
Polewacz. Owczyk poleciał.
No i chuj wam pisze.
Drabiną? Nie da się. Ej, tu jest beczka.
Wyrzuca wszystkie...
No polewacz.
Nie będzie beczka mnie podglądała.
Nie mam w co się zmienić.
Czemu w doniczkę się nie da zmienić? A stolik?
Bo nie miałem ammo.
No.
No kurde, opat randomowo zabija.
This was not RDM.
Jak to?
To bal.
No tak, no wbijam od razu do pokoju, a ty
Balu randomowo zabija.
Palu randomowo
próbujesz.
No myśl, ja owcyka wyrzucam przez okno, on nas
zabija.
No, ja byłem traitorem.
zabija.
To wiemy.
<clears throat>
Czemu wybuchająca beczka nie wybucha?
Bo ja wyrzuciłem. Bo nie jest wybuchająca.
Tuta ta gra.
Balu, wypuść mnie.
Nie.
To będę musiał cię zabić.
Nie.
O, amo.
O, jestem detektywem.
Nie, dobra, FF20.
<laughs> Co tam strzela?
Ja sprawdzam Dick.
Okej.
Czemu Dick ma 8 pocisków?
Nie wiem, spytaj go.
O nie, opat mnie zabija, zabijcie go.
Czemu?
Jest traitorem?
Mhm.
To czemu mówisz? Tylko martwi nie mówią.
Ej, jak znajdziecie jakieś ciało, to mi podpowiedzcie.
Bo żyje cały czas.
Okej.
Pito, zawołaj detektywa do ciała.
Chyba ktoś znalazł.
Dobra.
Ej, nie wiem, jak stąd wyjść.
Któż mógł zabić Bala?
Zgubiłem się. O, halo, co tu jest?
O, Brysamer.
I to. Jak stąd wyjść? Halo.
Idź tam.
Tędy.
Schodami na górę.
Panowie, bo teraz się zacznie fajna rzecz. Ja tu zrobię takie myk myk.
Myk, myk.
Collected sample. Wiem, kto zabił Bala.
No.
No. Któż za to odpowiada? Polewaczu nie.
Na pewno nie opadł.
Polewaczu nie.
Co nie?
Co ja?
Dlaczego ty?
Cześć, Polewaczu.
O, czemu da się w beczkę, czy w skrzynię wejść?
Cześć, opat.
O co chodzi?
Ja nie do ciebie tutaj przyszedłem, nie? Także nie musisz się denerwować.
Ja mam na myśli, ja mam nadzieję, że nie do mnie, kurde.
O, halo, patrz, cześć.
Cześć.
Hej.
A ja muszę w ogóle broń zmienić. Ej, panowie! W tym pokoju nie ma zabójcy.
O.
Który to jest ten pokój?
Dzięki za info.
To czyli to Summer albo Opat.
A, ten pokój. Hej.
Dawaj Summer.
Ale ja już idę tam.
To chodź.
Już będzie zabójca.
Gdzie to jest?
Halo, halo.
Tym?
Czekajcie.
Co to jest?
Wiecie, w tym pokoju nie ma zabójcy.
Smoke and weed every day.
A może
A w którym jest?
Allah Akbar.
A w którym jest?
powiedziałbym, że jest.
Kurwa.
<laughs>
Co to za random killer?
To nie były random kille.
Czemu go zabiłeś?
DNA scanner wskazywał, że to ty zabiłeś Bala.
Przecież mówiłem, że zabiję Balu, jak nie wypuści mnie z pokoju.
No właśnie.
<laughs> Tak słuchasz.
Tak? Okej. To czekaj, Owcyk.
Aha.
A myślałem, że skacze.
Ja tak samo.
Balu, nie używaj czatu.
No kurde GG.
Nie używam.
Ej, czekaj.
Nie używam.
No, włączasz czat głosowy.
Gdzie, kim, czym?
No na tym.
O, dobra, widzę. <laughs> Już dobra widzę.
Xem. Xem. O, shotgun.
Serio? Ja no.
Super.
Serio? Ja.
Allah Akbar!
Wow, wow, wow.
No please, paj, bo echo robicie.
Polewasz.
Owcyk.
Ej, zabijcie polewacza.
Lecimy Wixem.
Zabijcie polewacza.
Dawaj. Ofensywny granat. Uwaga.
Nie mam. Fuck.
Ijo, ijo. Uwaga, bo to granat będzie. No mówiłem.
No kurwa mać.
No, man. <laughs> No mówiłem.
Pito? Pito? Wydaje mi się, że ktoś cię chciał
Ostrzegał.
Granat, skąd ma
zabić.
Ale powiedziałem.
wiedzieć, gdzie ten granat?
Mówił.
Mówię, będzie ofensywny granat i kręcimy Wixem.
Owcyk.
A? A?
Ej, Summer, czemu
No, wy
Skąd ma wiedzieć,
bijesz niewinnych
wchodzicie tu w niego jeszcze.
gdzie go rzucasz?
ludzi? Summer?
Co?
Czemu bijesz niewinnych ludzi?
No bo wszedłeś w mój granat, gdy powiedziałem, że on tam będzie.
Owcyk, zmień broń. Proszę, proszę zmienić broń na crowbar.
Weźcie w ogóle powyrzucajcie broń, zobaczymy, który ma najbardziej podejrzany.
Mam coś jeszcze? Mam pistolet i Galila podniosłem.
Ej, Pito, czy ty też myślisz, że to Summer? Summer kazał ciebie zabić.
Ja myślę, że to owcyk.
Kurwa w dupę, no.
A, to jednak Summer.
Kurwa. <laughs>
<laughs>
Ja widziałem, żeby
Robi.
Przypał.
skakać przez okno, no. I tak umrę.
Tak byłoby najlepiej.
Dobra zabawa ze skakaniem przez okno.
Najlepsze.
<laughs> Kto nie skacze?
Aż idę skoczę sobie.
Kto nie skacze, ten z policji.
Hop! Popatrz za mną, chodź.
Nie. Jeszcze mnie zablokujesz w jakimś pokoju, będę musiał cię zabić.
Dobra. Ale mówiłem, skocz za mną.
Owcyk, czemu ty masz
A, to ty
O!
wygląd?
skoczyłeś?
Ja pierdolę, nie wiem.
Ej, Owcyk, czemu ty wyglądasz jak traitor?
O nie.
Może jest traitorem.
Podejrzane.
Ej, no, Owcyk, nie strzelaj do mnie!
Halo, broń.
Ej, to było w samoobronie, Owcyk do mnie strzelał z
Chyba...
O.
shotguna.
O, mam.
Jest... Ej,
Halo.
Ej, polewacz chyba jest traitorem.
call the Owcyk do mnie
Tak na mnie nie patrzy.
This time.
strzelał.
Co chłopaki?
On się na mnie patrzy.
Chłopaki?
No.
No bo Owcyk do mnie strzelał, to co wy z tym zrobić?
I dlatego go zabiłeś, to jest powód?
No bo, no tak, to jest powód.
To nie jest powód. W Polsce już byś miał wyrok.
Dobrze!
Kto był?
Ja
Polewacz?
To był.
Polewacz.
zabiłem polewacza.
A.
A skąd owcyk wiedziałeś?
Nie wiedziałem, już mnie denerwował.
<laughs> O nie, bez random killi bliska.
To nie był random kill.
To bez wkurwiania owcyka może.
Miał obity HP, a wcześniej było swoje strzały.
Ej, skoczysz ze mną? Kto tu jest? Polewacz, chodź. Chodź ze mną. O. <laughs> Fajnie było.
Dobra.
Oj, Kuba!
Kuba monitor.
Kuba! Kuba! Kuba, zjedz bułeczkę.
O.
To chyba Patryk.
Jestem innocentem.
O Jezu.
Ma jakąś dziwną broń. Wow.
Siema.
Wow.
Co to?
Góry Summer.
Ona jest słaba strasznie.
Jaka słaba. I tak bym cię z niej zabił. Gdzie ty jesteś? A tam. Idę do...
Ej, mi się wydaje, że to jest wystarczający powód, żeby stwierdzić, że on jest traitorem.
Czemu to jest bez przejścia?
Co za gnój!
Co się stało? Co się stało?
Kto zginął?
Bo opata już nie ma.
Czemu tam jest czerwono?
Owcyk, czy ty kogoś zabiłeś właśnie?
Jak miałem zabić?
No nie wiem, z broni. Czemu strzela ze
Tum,
<laughs>
ścian?
tum, tum, tum,
Nie było mnie przy was nawet.
Ej, owcyk?
tum, tum, tum.
Gdzieś ty umarł?
A weź ty się wychyl przez okno. Tutaj przez te.
Nie, dzięki.
Ale no spokojnie.
Co tu jest Pito?
Po prostu spójrz na dół.
Ale że ten...
A.
Przez które? Pokaż. Pokaż, pokaż, pokaż.
Polewaczu, czy ty wypchnąłeś opata,
Dobra, już wszystko jasne.
Pokaż, pokaż.
czy...
Przez które?
Nie.
To.
Bo zabrzmiało to strasznie
Aha.
No.
nieprzekonująco.
O Boże.
Dajcie mi beczkę.
<laughs>
Zapytaj beczkę.
Pito, Balu jest podejrzany.
Ja to ten... Czekaj, tam są na górze.
No mam już.
Już nie jest podejrzany.
O, moja głowa.
A to ja mam powiedzieć.
<laughs>
A co ja mam powiedzieć?
Trzeba było skakać.
A to nie ja.
Nie chciałem.
Pito, okopmy się tutaj.
Halo, owcyk. Zanieś mnie.
Co się stało?
Kto to był?
Co ty zrobiłeś?
To ty owcyk byłeś?
Co ty zrobiłeś?
A ogólnie sorki opat, że ciebie wypchnąłem.
Tam, to. Ej.
A to ty byłeś, właśnie.
Ej, Pito!
No.
Pito!
No.
Ogólnie wiesz jak się stało?
Patrz, patrz, patrz na mnie.
No.
No.
Nie, ja idę skoczyć.
Rzuciłem sobie tak randomowo tą bombę, tak?
Disco undulator.
Schowałem się, tak słyszę taki wybuch i tak krzyczysz sobie coś.
Aż mnie zlagowało. Co ty zrobiłeś?
O, jestem detektywem.
O, wow, moja głowa.
Co ty zrobiłeś?
O, <laughs> jebnąłem sobie w beczkę, bo wcześniej do beczki strzelałem i beczka nie wybuchała, a teraz dotknąłem i wybuchła.
A teraz wybuchła. To jest zemsta Cwelu. Za wyrzucenie mnie.
Balu. Jeszcze
No
Ja chyba
lepiej.
dobra, już, dzieci.
nie rozumiem śmieszka, panowie.
O, muszę się.
No bo mnie wyrzucił balu i kazałem owcykowi spojrzeć przez okno. Spojrzał, zauważył mnie. Przyszedł do niego Summer, też spojrzał, tylko że owcyk go wtedy wypchnął.
Ej, Balu. Balu, co ty robisz? Balu?
Nie wiem.
<laughs>
Balu? Możesz przestać?
Co?
O, umarłem.
Nie podoba mi się twoje zachowanie.
Dosłownie.
O, aż... O Jezu, aż to... Gorąco.
Skoczyłbym sobie z okna. O.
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 Ej, czemu Balu do mnie celuje?
Kto nie skacze, ten z policji, hop.
Halo. Nie celujmy. Bierzmy do ręki te.
Hop, hop. Halo, owcyk.
Chłopaki?
Owcyk nie wyrzuci.
Chłopaki?
Co?
Owcyk jest zdrajcą, wyrzucił mnie. Owcyk, bierz beczkę.
Balu?
Kierowcy.
Ej, Polemat, żyjesz?
Oła.
Żyję. Mam się dobrze.
Okej.
No wszyscy żyją.
Ja też.
<laughs> Ty też nie żyjesz?
Wszyscy żyją.
Ja tam żyję. Jestem beczką.
Jak tyś to zrobił?
Wypchnąłeś mnie.
Co? Ja wyskoczyłem.
No obaj zeskoczyliście, no.
Ej, puść mnie!
Ej, toczę się, opat za tobą.
Zostaw! Przestań!
Halo. Halo, nie, on mnie wyrzuci.
Kurwa.
Uciekaj stąd. Szybko, beczką.
Pięknie.
Ej, opat. Opat jest detektywem, okej.
Czekaj, bo się wzruszyłem.
Nic się nie dzieje.
Ej, zaraz, to nie moje health station.
Co to jest? A od czego jest Help Station?
To nie moje... Balu! Gdzie jest Balu?
Co? Ja jestem dole.
Ej, Balu!
O, mikrofalówka.
Postawiłeś...
Tak, żebym myślał.
A, Help Station.
Ja byłem cały czas razem z polewaszem.
Iziu, no zostaw mnie.
Jestem drugim śmieszkiem.
Iziu.
No nieprawda, ty się przede mną
Z pitem, ale na kurze?
Już się nic nie dzieje.
ukrywałeś i do mnie celowałeś z broni.
Bije mnie!
To nie balu, chłopak.
To tylko beczka.
Dzięki, że mnie biłeś.
Jak to?
Okej.
Dobra.
To
Easy, easy,
Ej,
owcyk był?
easy.
czemu nikt się nie dał nabrać na